Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu i dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem miesiąca, czyli łotakowy program na wrzesień. Tak więc zaczynamy. Mogę brzmieć troszeczkę inaczej, bo mam lekką chrypkę, ale mniejsza o to, przechodzimy do podsumowania miesiąca. Jeżeli chodzi o ten miesiąc, troszeczkę jest tytułów, bardziej kontynuacji, jest kilka nowych. Ok, więc bez zbędnego przedłużenia zaczynamy od anime i od kontynuacji. Jest to Boruto od 154 odcinka do 168. Mało obejrzałam, bo zaledwie 14 odcinków. Boruto troszeczkę jest nudne, nie jest tak fajne jak Naruto, ale niby od 200 odcinka robi się ciekawiej, więc zobaczymy. Mi jeszcze brakuje 50 odcinków, żeby być na bieżąco. Ok, kolejna kontynuacja, czyli Boku no Hero Academia, bodajże piąty sezon. Chyba piąty, albo szósty, chyba piąty, chociaż nie wiem. No ten, który aktualnie wychodzi, od 22 odcinka do 25. I tutaj się troszeczkę zatrzymam. Ze względu na to, że Boku no Hero Academia robi się coraz bardziej nudniejsze. Mnie tak wkurza to czasami to anime. Robi się coraz nudniejsze. Dla mnie jest tak na siłę przeciągana ta cała historia. To jest bodajże piąty czy szósty sezon, chyba piąty. I oni nadal są w tej samej klasie, tam się tyle dzieje, ja się zastanawiam, kiedy się skończy pierwsza A, kiedy będzie druga A. Bo to jest tak cholernie długie, że to jest aż nudne. I ja nie wiem, czy będę oglądała kolejny sezon. Ja już się w sumie motam, kto kim jest, co tam się dzieje, bo tam tego jest tak dużo, że ja już po prostu mam tego dość. I nie wiem, no mnie już po prostu nudzi to anime. Jest moim zdaniem bardziej dla młodszych, dla tych z fandomu, którzy po prostu mają bzika na punkcie tego anime, bo są takie osoby. I nie ma w tym nic złego, tylko no wiadomo, fandom jest troszeczkę no taki słaby. Nie chcę tu używać innego określenia, którego bym w normalnym życiu użyła, ale fandom jest no słaby i się zastanawiam, czy oglądać ten kolejny sezon, czy nie, bo wtedy ma być ta walka cała, czy jednak sobie odpuścić. W sumie zobaczymy. Jak na razie nie jestem zbytnio pozytywnie przekonana do kolejnego sezonu. Oczywiście kolejna kontynuacja, czyli Tokyo Revengers od 22 odcinka do 24. Tokyo Revengers trochę mnie przekonało, bo na samym początku nie byłam zbytnio pozytywnie nastawiona do tego anime, ale jednak stwierdziłam, że coś może jest w tym anime i warto je obejrzeć. No, ale o moich, że tak powiem, trudnych chwilach z Tokyo Revengers mówiłam w poprzednim łotakowym programie. Jeżeli chodzi o Tokyo Revengers, to oczywiście będę czekała na drugi sezon, bo na pewno się pojawi, bo skończyło się w takim momencie, że w sumie no musi być drugi. Jest naprawdę ciekawe anime, więc spoko, więc nawet mogę Wam go polecić. Dalej Kaizoku Oujo? Kaizoku Oujo, Oujo, nie wiem jak to się czyta, od 5 do 8 odcinka. Jeżeli chodzi o to anime, jest bardzo fajne, pozytywne, fajnie się akcja toczy, cały czas się coś dzieje, nie ma momentów nudy, nie ma czegoś takiego, że siedzimy i czekamy na coś fajnego, cały czas coś się dzieje, Dowiadujemy się coraz to lepszych, nowszych rzeczy, więc jest naprawdę spoko i anime ma duży potencjał. Zobaczymy, jak się zakończy. Jak na razie mi się podoba. Teraz jak patrzę i nawet nie wiedziałam, że oglądałam to anime w tym miesiącu. Strawberry Panic od 8 do 26 odcinka. Powiem wam tak, to anime chyba najbardziej mnie zaskoczyło. Ze względu na to, że po obejrzeniu, po skończeniu tego anime, ja nadal do niego wracam, w sensie umysłowo, że tak sobie przypominam, co tam się działo. I nie wiem czemu, ale jest to tak ciekawa historia, pewnie dlatego, że jest tam shoujo, czyli taki lekki wątek miłosny pomiędzy dwiema dziewczynami, który w sumie, jak wiemy, w anime jest rzadko poruszany, w sensie jest więcej shonen ai niż shoujo ai i zazwyczaj te shoujo ai są tak słabe, tak cholernie słabe, że po prostu nie ma żadnego fajnego, dobrego anime z takim wątkiem miłosnym między dziewczynami. A tutaj akurat to anime było spoko, w sensie może kreska nie była zbytnio ładna, może fabuła też nie była zbyt dobrze rozwinięta, bo była nudnawa, chociaż końcówka mnie zaskoczyła w tak pozytywny sposób i jakbym miała tak ogólnie określić całe to anime, było naprawdę przyjemne i mi się w sumie podobało, zważywszy na te kilka minusów, więc jest spoko i z chęcią do niego wracam, z chęcią przypominam o tym anime. Kolejne anime to Gotoubun no Hanayome. Pierwszy sezon, jak i drugi. Jest to ogólnie historia o bliźniaczkach, które zakochują się w swoim korepetytorze, który jest w tej samej klasie, chodzi o tej samej szkoły i klasy. I ogólnie tak można w skrócie powiedzieć, bardzo, bardzo w skrócie opowiedzieć całą fabułę. One tam oczywiście, no to są bliźniaczki, więc są wszystkie siostry i zakochują się w tym samym chłopaku. Więc między tymi siostrami są ciągłe wojny i ogólnie przyjemne anime. Nie chcę tu za bardzo wam spoilerować. Jest to takie bardzo lightowe anime, tak sobie siedzimy, oglądamy takie na chill out. Jeżeli chodzi o fabułę, nie jest ona zbytnio skomplikowana, jest taka przewidywalna, można by też powiedzieć. Taka zwyczajna, taka prosta, nie wiem, jakby to określić. Nie ma tam jakichś wielkich, spektakularnych rzeczy. Jest to anime naprawdę takie na spokojne, na chill out do obejrzenia. Ogólnie polecam, bo trochę wkręciłam się w tą historię, nadal jestem ciekawa, kim jest ta wybranka. Ale pojawi się film, chociaż nie wiem, czy w tym roku, czy w następnym, który właśnie wszystko wyjaśnia i będzie takim zakończeniem. Cała historia naprawdę przyjemna, nigdy nie spotkałam się z tego typu, że tak powiem, haremem, bo można by to tak trochę określić do haremu, ale nie jest to harem taki, jaki my znamy, więc w sumie takie trochę inne, ale fajne, więc polecam. I ostatnie anime, jakie zaczęłam oglądać we wrześniu, to Higurashi no Naku Koro ni Sotsu. I obejrzałam do 6. odcinka. Ja ogólnie bardzo lubię Higurashi, to jest naprawdę świetne anime i przygotowuję dla Was film na temat Higurashi, więc musicie troszeczkę poczekać. I ogólnie tak to było wszystko, co oglądałam w tym miesiącu. I jeżeli chodzi o mangę, to przeczytałam jedną i jest to Judge.
I w sumie też pojawi się film za jakiś czas, więc też możecie czekać. Jeżeli chodzi o tą mangę, to naprawdę fajna. Zaskoczyła mnie pozytywnie w ogóle zakończeniem. Ale więcej informacji na temat tej mangi powiem w innym filmie właśnie na temat tej mangi, więc musicie troszeczkę jeszcze poczekać. Jeżeli chodzi o nieanimowy ulubieniec, to mam dla Was jeden i jest to bajka Disneya, a mianowicie Co w duszy gra lub po angielsku Soul. Ogólnie mega fajna bajka, pozytywnie mnie zaskoczyła, że tak szybko mi minęła, była tak przyjemna, bardzo fajna, przesłaniem, że warto robić w życiu to, co lubimy, warto korzystać z tego życia w 100% i brać to, co daje nam życie. Czyli po prostu w skrócie żyć najlepiej jak możemy, więc naprawdę fajna bajka, polecam. Jest ona chyba bodajże z tamtego roku. Jest ona dostępna na różnych stronkach, chyba tej najbardziej znanej za darmo, gdzie możecie oglądać. Co ja mogę powiedzieć? Jak ktoś jest fanem Disneya, tak jak ja, to na pewno się spodoba. I ogólnie polecam, bo bajki Disneya są naprawdę fajne i mają fajne przesłanie. I są i dla starszych, i dla młodszych, dla rodzin, dla każdego. Więc w sumie polecam, nawet jeżeli macie dość oglądania anime, obejrzeć sobie jakąś bajkę, bo czemu by nie? Tak więc dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!